Witamy Was ponownie. Tym razem będziemy miały przyjemność porozmawiać z Lidią Zielińską, członek Stowarzyszenia Sarcoma, rzecznik pacjentów w Melanoma Patient Network Europe.
Dzień dobry.
Ćwiczyłam akcent całą noc. Doktor Katarzyna Pogoda, onkolog kliniczny, adiunkt Klinika Nowotworów Piersi i Chirurgii Rekonstrukcyjnej N I O, przewodnicząca sekcji raka piersi Polskiego Towarzystwa Onkologii Klinicznej. Dzień dobry. Piękna różowa sukienka, normalnie właśnie jak te wszystkie wstążeczki różowe, idealnie. I Lidia Dyndor, onkofitka, le, OnkoFitka Lidka, dokładnie, edukatorka, amazonka. Dzień dobry dziewczyny, fajnie, że do nas wpadłyście, bardzo się cieszymy i dziękujemy. A teraz uwaga, przerwa na prze- przełożenie kartki na drugą <laughs> stronę, wybaczcie. No dobrze, to zacznijmy w takim razie. Dlaczego badania kliniczne są tak bardzo istotne?
Dziękuję przede wszystkim za zaproszenie. Ja zajmuję się głównie pomocą pacjentom z czerniakiem i tutaj poczynając od, od czasu diagnostyki, wczesnego leczenia, późniejszego, bez względu na to, na jakim etapie jesteśmy, badania kliniczne są szansą dla pacjentów. Nie jest to eksperyment w sensie e, królika doświadczalnego, jak niektórzy pacjenci uważają. Jest to szansa na leczeniu w najlepszym ośrodku, e, według najlepszej wiedzy i dostępu do leków, które być może są jeszcze niedostępne w danym kraju, czyli w Polsce, nierefundowane, sprawdzane są nowe terapie, podlegają ścisłemu, ścisłemu nadzorowi, kontroli, badaniom kontrolnym. Ale oprócz takich indywidualnych zysków jest to taki też społeczny zysk, bo dzięki tym badaniom klinicznym, które bez pacjentów nie będą istniały, zysk jest dla pacjenta w postaci otrzymania lepszego, najnowszego leczenia, to jest to kwestia refundacji i akceptacji i dostępu do późniejszych terapii.
Uwielbiam, jak wszyscy nasi goście kiwają głowami, zgadzając się, bo wy doskonale wiecie, bo siedzicie w środku, wiecie, o co chodzi.
Tak. Tak, ja z własnego doświadczenia powiem, ponieważ pięć lat temu po progresji czerniaka mąż miał szansę na otrzymanie leczenia, które wówczas nie było refundowane w Polsce. Powoli było zatwierdzane w świecie i w Europie. Pacjent musi też być, czy powinien być bardzo proaktywny w poszukiwaniu tej wiedzy, oczywiście we wsparciu całego teamu swojego medycznego. Ja jestem lekarzem, tak było nam łatwiej, ale dzięki temu, że miał szansę być leczonym w Instytucie Onkologii, dostać się, spełnić wszystkie kryteria w badaniu klinicznym, dostał szansę na dwa lata dodatkowego czasu bez progresji, czyli okresu wolnego od choroby, co w przypadku czerniaka jego wczesna diagnoz-, prognoza przeżycia była trzy miesiące, więc po prostu dlatego zachęcam wszystkich pacjentów, też lekarzy, o pytanie w miejscach, które mamy, ośrodkach, centrach wsparcia badań klinicznych i wszystkich ośrodkach klinicznych, które mamy i mamy naprawdę wspaniały personel, bardzo dobre wyniki w badaniach klinicznych i y, też dostęp do nich.
A przecież każdy dzień jest istotny, prawda?
A bez pacjentów badań nie będzie, ale bez badań nie będziemy mieli nowych terapii. I tu to kółeczko się zamyka. Także z mojej strony przede wszystkim zachęta pacjentów, lekarzy, którzy też jeśli mają pacjentów, a w danym ośrodku nie prowadzone są badania kliniczne, zapytajmy jako lekarze, bo tak samo nie możemy być lekarzami od wszystkiego.
Mhm. Nie można się znać na wszystkim. Dziękuję pięknie za podzielenie się tą osobistą historią również.
Proszę bardzo.
To ja teraz spytam panią doktor, ponieważ no, dla laików rak piersi to po prostu rak piersi. Ale coraz więcej badań wykonujemy i też śledząc listy refundacyjne, tam te opisy, który lek jest pod który typ nowotworu, naprawdę są co, coraz bardziej szczegółowe i coraz dłuższe. Chciałam spytać, co się w tym zakresie zmieniło, jak my personalizujemy tą terapię i co jeszcze byłoby potrzebne pani zdaniem?
Jeśli chodzi o raka piersi, to rzeczywiście to nie jest jedna choroba. My możemy dzisiaj dzielić raka bardzo tak z dużego, z dużej perspektywy na trzy grupy, ale już wiemy, że tak naprawdę w obrębie tych grup są kolejne małe podgrupki. I właśnie za pomocą badań klinicznych doszliśmy do niesamowitych możliwości leczenia. To nie jest tylko chemioterapia, o której zawsze każdy myśli, a pacjent onkologiczny to podstawa leczenia. Tu jest bardzo dużo nowoczesnych terapii celowanych, immunoterapia, która niesamowicie zmieniła wyniki leczenia naszych pacjentek. Więc my teraz leczymy bardzo długo, intensywnie, ale naprawdę chcemy dużą grupę naszych pań, kiedy tylko możemy, chcemy wyleczyć. A więc to leczenie jest też już teraz bardzo indywidualne, celowane i każda pacjentka, która czeka, już ma rozpoznaną chorobę, może liczyć na taki bardzo indywidualny plan leczenia. To wszystko ja na przykład staram się rozrysowywać, ten cały plan, podróż, gdzie dzisiaj jesteśmy, gdzie zaczynamy, a gdzie skończymy. I to, co dla mnie jest też niesamowite jako lekarza, że ja wiem, że za dwa trzy lata ta droga może się zmienić i zmienić się właśnie dzięki badaniom klinicznym na jeszcze bardziej skuteczne leczenie. Więc onkologia to jest niesamowita podróż, w którą dzisiaj wsiadamy z daną pacjentką, ale co będzie za kilka lat, to tak naprawdę dopiero te wszystkie nowe wyniki, nowe zdobycze nam pokażą.
No właśnie, to teraz przejdziemy do Lidki. Lidki OnkoFitki. Ja poznałam twoją działalność, ponieważ nie jestem w tych niektórych mediach społecznościowych obecna. Dzięki petycji, którą przygotowałaś, petycji dotyczącej dostępu do badań. Czy możesz nam opowiedzieć, o jakie badania chodzi i dlaczego one są potrzebne?
Tak. Myślę, że z perspektywy pacjenta, zwłaszcza pacjentki z rakiem piersi, bardzo ważne jest, żeby mieć dostęp do wszelkich e, możliwych e, badań, e, które mogą po prostu czy wydłużyć jej życie, czy poprawić, czy wręcz wyleczyć, <clears throat> bo wiemy, że raka piersi coraz, coraz częściej po prostu leczymy e, i, i te pacjentki żyją naprawdę długie lata. <clears throat> I stąd też no, o badaniach genetycznych każdy słyszał. My wiemy, że takie badania są, natomiast bardzo często nie wiemy, co zawiera się w takim badaniu genetycznym. Bardzo często wydaje mi się, że też w tych mniejszych ośrodkach pacjentki, które poddawane są badaniom genetycznym, poddawane są tej, temu pierwszemu etapowi badań, badań genetycznych, czyli badane są mutacje założycielskie, które mają sprawdzić, czy dana pacjentka ma mutację patogenną, bądź też prawdopodobnie patogenną, ale bardzo często na tym etapie ten proces weryfikowania się kończy. A tu tak naprawdę <clears throat> w tej petycji chciałam podkreślić rolę N G S u, czyli metody badań sekwencjonowania nowej generacji. Chodzi o to, żeby badać <clears throat> wszystkie możliwe mutacje w danym genie po to, aby zweryfikować, czy taka pacjentka naprawdę nie ma tej mutacji, bo to może diametralnie zmienić jej opcję leczenia i też jak gdyby te, tego rokowania. To trochę jest pokłosie ta petycja, mówienie o tym, aby między innymi lekarze mieli dostęp do, do, do zlecania tej procedury zlecania N G S u dla pacjentek z rakiem piersi, w, czy to w metodzie, w, w procesie ambulatoryjnym, czy z poziomu ambulatoryjnego, żeby to się mogło dziać przez poradnię, to, to jedna kwestia. I również w mojej petycji jest zawarta taka, um, taka informacja o tym, aby dało się e, sprawdzać, weryfikować, czy dana pacjentka ma mutację z krwi obwodowej. Chodzi o to, że te wszystkie programy lekowe, do których ewentualnie pacjentka może potem e, być zakwalifikowana, e, tutaj jest obowiązek sprawdzenia czy zweryfikowania tego, czy mamy, czy mamy mutację patogenną na podstawie właśnie pobrania krwi. I to niestety w naszych, w tych obwarowaniach, które są na obecnym etapie, polega w taki sposób, że bardzo często pacjentka musi być hospitalizowana po to, aby można jej było pobrać krew i aby mogła mieć wykonany N G S, a można to zrobić naprawdę w bardzo szybki sposób, omijając ten etap hospitalizacji. I o to chodziło między innymi.
Natomiast ja w swojej działalności, jak wiecie, no jestem edukatorką, byłą pacjentką, a więc dużo mówię o tym, żebyśmy wiedzieli, bo, bo wiedza to jest narzędzie, które pozwala nam sięgać, pozwala nam wiedzieć, w jakie, czego możemy oczekiwać jako pacjenci. I zawsze chciałabym podkreślić tutaj do pacjentek tę informację, że sprawdzajmy, weryfikujmy, co jest badane w naszym badaniu genetycznym. Mutacje założycielskie są dobrym punktem startowym, ale nie są wystarczające. I tutaj ważne, abyśmy zapamiętali ten, to słowo klucz N G S, czyli sekwencjonowanie nowej generacji, po to, abyśmy właśnie mogli liczyć, my jako pacjentki mogli liczyć na lepsze, lepszy dostęp do, do możliwych terapii lekowych.
I my tu rozmawiamy już o momencie, kiedy człowiek się dowiaduje o tym, że ten nowotwór się pojawił, ale pamiętajmy, słowo klucz, profilaktyka. Więc profilaktycznie dziewczyny trzeba badać piersi. Pie-, piersi, piersi, ale żebyście wy też były pierwsze w tym badaniu.
Piersi w piersiach.